Siema wszystkim, z tej strony Kamil Nałogowiec. Dawno tutaj takiego odcinka, że pogadam sobie po prostu z wami nie było, więc czas najwyższy nagrać, bo od pierwszego filmu, którego wrzuciłem na ten kanał, minął już równy rok, więc pogadajmy sobie szczerze, ja wam coś powiem. Opowiem wam o całym tym kanale, jakie miałem plany, jakie miałem w ogóle pomysł na to wszystko. A co wyszło naprawdę. A w ogóle też dziękuję za ponad trzysta subskrypcji, których jest już na kanale. Jest mi mega miło. Ale wracając do tematu, zacznijmy od początku. Pierwszy film, który wrzuciłem na kanał. Początek. Film, przy którym najbardziej się stresowałem na początku. Bo to były moje początki nagrywek, po prostu się uczyłem. Jeszcze wtedy pamiętam, jak ja to robiłem bez montażu, niczego, po prostu na spontanie. Ale pamiętam, że nagrywałem ten początek, ten film, to wprowadzenie, że gierka będzie następnego dnia, chyba sześć razy wtedy, bo tak mnie trema łapała, nie mogłem po prostu nic powiedzieć, to było tylko takie e, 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 e. Nic nie mogłem mówić, po prostu taką miałem tremę, że szkoda gadać wtedy. No i wtedy się pojawiło, bo to miał być kanał gierkowy, tak, bo lubię mega grać w gierki, ale niektórym widać, że po prostu nie pasują te gierki, więc przestałem, ale to się zmieni już niedługo. No i pierwsza gierka, jaka na kanale, kanale była, to Rucoin Online. Gierka, którą mega sam długo grałem, bo miałem też poprzednie konto, na którym grałem i to mega długo. I na tamtym też chciałem grać mega długo. Ale oczywiście pierwszy filmik poszedł mega dobrze, fajnie wszystko było, wyświetlenia, wow, panie, pięć, pięć subskrybentów, ponad dwieście wyświetleń, moje panie, wow, co tu się stanęło? No i trochę sodówka uderzyła. Nie po pierwszym filmie, tylko już po kolejnych tak zaczęła trochę sodówka uderzać, że szybko to idzie mega. No ale wracając do tematu. Pierwszy filmik Rucoin Online, byłem tak stremowany, <laughs> że nawet nie zdajecie sobie sprawy. I jeszcze przy wrzucaniu miałem taki pech, że ja nie wiedziałem, że to trzeba na przykład trochę odczekać, zanim ci wrzuci na tego YouTube'a. Nie wiedziałem o tym. I ja tak wrzucam na tego YouTube'a i patrzę, filmu nie ma i mówię, ja pierdzielę, mówię, muszę od nowa nagrywać. Muszę od nowa nagrywać odcinek, bo obiecałem, że następnego dnia będzie wtedy odcinek. I pamiętam, że obiecałem i to była chyba wtedy godzina druga w nocy, coś w tym stylu. I ja mówię, muszę od nowa nagrywać odcinek. Nie, nie, nie zapisał się. Nie przesłało mi. A żeby ten dłuższy odcinek, co ja wtedy wrzucałem, to chyba trzydzieści złotych było trzeba. Nie wiedziałem właśnie też o tym, że trzydzieści chyba albo dwadzieścia złotych, już nie pamiętam ile było trzeba zapłacić, żeby móc filmy powyżej dziesięciu minut wrzucać na YouTube'a. No, taka ciekawostka. No i ja nagrywam wtedy od nowa odcinek, wiecie, już udaję, że nic nie wiedziałem, yy, co tam było, musiałem zresetować całą grę, szybko od nowa nagrywam cały odcinek.
Skończyłem nagrywać odcinek i już się tam ten, ten co miałem już wcześniej nagrany, co wysłałem na YouTube'a, ale nie wiedziałem, że to tak, wiecie, że przesyłanie trwa, chwilowe zacięcie i później już jest na YouTubie. O tym też wtedy nie wiedziałem i chciałem już przesłać kolejny, ten sam film. I zobaczyłem, że jest już na kanale. Mówię, jest na kanale. Wrzucony, <laughs> niepotrzebnie restartowałem wtedy. I to była pierwsza gierka na kanale Rucoy Online. I później pojawia się kilka tych odcinków, tak zacząłem nagrywać, bo gierkę mega lubiłem, więc nagrywałem sobie po prostu odcinki. Ale hejt się pojawił oczywiście. Nie, gierka gówniana, nie nagrywaj. Nie opłaca się, nie opłaca się dla jednej osoby nagrywać. A ja cały czas nagrywałem, bo lubiłem tą gierkę, ale już z tyłu głowy było. Jak chcę się wybić, no to muszę coś zacząć innego nagrywać. Wtedy tak myślałem. Bo mi zależało trochę na tym, żeby się wybić, wiecie, że wow, już wszystko idzie do góry, żeby, wiecie, dla ludzi, tylko dla ludzi. Zero naturalności prawie wcale. Czasami tam momenty to były naturalne, się zachowałem tak, jak naprawdę się zachowuję w realnym życiu, ale to do tego jeszcze dojdziemy, zaraz wam opowiem o tym. No i Rucoy Online nie wypaliło i później się pojawia jakaś inna gierka. Chciałem inne gierki potestować sobie, różne gierki testowałem, ale też hejt był. Że nie, ta gierka nie, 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 nie. Zombiaki, mega dużo ma, dużo łapek w dół wtedy było, pamiętam. Przy Rucoy Online tak samo jest dużo łapek w dół, bo gierka im się nie podobała. A zombiaki to przeszedłem tą, z tym samochodem, co się jeździło wtedy, to przeszedłem całą gierkę, jak dobrze pamiętam. Tak, całą gierkę przeszedłem dwa razy, bo pierwszy raz to resetowałem gierkę, wiecie, żeby nagrać odcinek, a przed resetem y, przeszedłem cały, całą gierkę wcześniej już i po prostu zresetowałem i mówiłem, dobra, wiem, o co chodzi, nie kłamałem, na, wiecie, w odcinku, ale po prostu już wiedziałem, co tam trzeba robić, jak i tak dalej. Wszystko, ale i tak przeszedłem, nawet jak nie nagrywałem tej gierki, to i tak przeszedłem tą całą gierkę od dechy do dechy. No. I później zacząłem tak testować trochę inne rzeczy. Mówię, dobra, nagram jakiegoś vloga może. No i się pojawiły pierwsze vlogi wtedy, że yy, powrót ze szkoły, że to tam były idziemy do szkoły, takie głupie naprawdę, że idziemy do szkoły, wracamy ze szkoły, spacer, spacer jakiś wziąłem, że spacer do lasu, spacer plus spotkanie z widzami, wtedy co spotkałem chyba czterech, pięciu takich młodszych widzów, co mnie wtedy jeszcze nie znali, po prostu mnie kojarzyli, to powiedziałem, że będziecie moimi widzami i tyle. Ale nie, oni mnie oglądali, ale po prostu wtedy mnie wystawili i tyle, dobra.
Do tego też dojdziemy. Co tam miałem dalej wam powiedzieć? Czekaj, gdzie vlogi? Tak, a, nagrywki. To miałem mega chęć wtedy nagrywać i to tak dużą chęć. Pamiętam, jak potrafiłem, po prostu wziąłem telefon, mówię, dobra, nagram jak, co robię codziennie, jak wychodzę sobie z domu po prostu. Wtedy to chodziłem sobie wokół bloków, między lasami i wtedy jak zrobiłem tą przebieżkę taką wokół całego mojego bloku, to pamiętam, to był mega krótki filmik, ale sobie chwilę z wami wtedy pogadałem szczerze, to byłem taki naturalny, nie udawałem nikogo, kim nie jestem. Bo ja zawsze działam na spontanie. Ten filmik to mega długo się wahałem, czy go nagrać, czy nie nagrać, ale nagrywam, ponieważ chcę być z wami szczery. Dobra, vlogi mamy odhaczone, gierki mamy odhaczone. Teraz temat muzyka. No i teraz muzyka. Czas na muzykę. Jak mi szło? Pierwsza muzyka to była nagrywana w sumie muzyka, która nagrywałem, to był na specjał chyba, jak dobrze pamiętam, na dwieście subów. Coś w tym stylu chyba, na dwieście subów albo troszkę mniej. Nie pamiętam już za bardzo. I wtedy jak nagrywałem to, to pamiętam, miałem taką, takiego stresa. To pamiętam, że czytałem y, wtedy chyba z telefonu tekst był napisany, koledzy mi napisali, u których y, śpiewałem to w studiu wtedy profesjonalnym, powiedzmy profesjonalnym studiu. I miałem mały problem i to mega duży w sumie problem, bo mnie tak trema złapała, że ja nie mogłem nic prawie śpiewać na, jak na pierwszy raz, to ja się po prostu jąkałem. Ale teledysk do tego doszedł, wtedy pamiętam, chyba race były kupione. Yy, I wtedy to nagrywaliśmy, gdzie my to nagrywaliśmy, czekajcie, na takich kamienicach można powiedzieć, że na płytach betonowych i tak dalej. Takich płytkach betonowych. No to pierwsza muzyka była na specjał. Druga muzyka to była chyba parodia, wtedy Ona by tak chciała. Tak, to Ona by tak chciała, to była parodia, bo wtedy był okres na parodie wszystkie. Każdy nagrywał jakąś parodię, no. I to było wtedy modne, Ona by tak chciała, no to mówię, dobra, ja też nagram, Ona by tak chciała. No i nagrywam, Ona by tak chciała, parodia, zajebiście, wszystko poszło mi. No i przychodzi co do czego i okazuje się, że nie ma. To, co nagrane, muszę od nowa. Bo osoby te, którymi nagrywałem to, wystawiły mnie. Niecałe dwa dni wtedy przed chyba obiecanym wypuszczeniem kawałku, coś w tym stylu, żeby nie skłamać. No i mówię, no to super, nie mam jak, tekstu nie mam, nic nie mam, jestem w kropce.
No i wtedy przyszedł mi z pomocą tata. Nagraliśmy parodię, ona by tak chciała, po prostu to, co miałem w głowie, wymyśliłem na... Słowa były po prostu wymyślane, nie uczyłem się tego nic po prostu. To było na spontanie. I tak jak na spontanie było nagrywane łańcuchy, pamiętam. Yy, łańcuchy opisywały życie, które jest, było już i które chcę zapomnieć. Na tym miała polegać piosenka. Taka życiówka mega. No i później się pojawiły inne piosenki na kanale, za której mogło pójść lepiej, mogło pójść gorzej. Nie oceniam. To, co mam w serduchu, nagrywam i tyle. Podoba ci się, mordo? Odsłuchaj. Nie podoba ci się? Nie odsłuchuj. Nie mój problem. A e, do tej mordy, co do mnie na privie napisała, szanuję cię za to. Może ci się nie podobać. Możesz mówić, żebym nie nagrywał więcej piosenek. Szanuję cię za to, że potrafiłeś mi to powiedzieć. Szkoda, że nie prosto w oczy, ale powiedziałeś to. Szanuję cię za to, ale nie przestanę. Ja mam taki głos. Ja mówię, a śpiewam inaczej. No właśnie. Więc muzyka odhaczona, już wszystko. No i teraz możemy przejść do... Po muzyce było, co było dalej? No, gierki. Cały czas gierki. Kombinowałem gierki, w ty... Gierki były wcześniej, ale później cały czas kombinowałem z tymi gierkami różnymi. Zacząłem różne dziedziny, strzelanki, otwieranie skrzynek. Teraz w sumie miałem otwieranie skrzynek niedawno na kanale. Nagrywałem, robiłem serię, z tego mówiłem, może to podpasuje. Bo wtedy mi zależało mega na tych wyświetleniach i tym wszystkim. Dążyłem po prostu, żeby kanał leciał jak najszybciej do góry. Ale w pewnym momencie doszło do mnie, że nie potrzebuję tego. Wystarczy mi to, co mam. W rok zrobiłem trzysta subskrybentów. Doszło do mnie trzysta osób, które chce mnie oglądać. trzysta ponad, sorry, trzysta ponad. I zebrałem trzydzieści tysięcy ponad wyświetleń. Nie wiem, czy to mało, czy dużo. Ja się z tego cieszę. I teraz będę nagrywał będę teraz gierki, które nagrywałem wcześniej pewnie. Rucoin Online wróci na kanał, może kilka nowych gierek po prostu nagram, ale na pewno już nie będę patrzył na tych, co hejtują i tak dalej. Będę sobą, bo głupotą było wydawać hajs na grę, żeby wyświetlenia leciały lub podpasowywać się, bo zawsze znajdzie się jakaś osoba, której nie będzie pasować to, co nagrywam. Zawsze się znajdą niestety tacy. I po prostu ten odcinek chciał podsumować, chciałem podsumować ten cały rok.
Że zmienił mnie mocno i to nie na YouTubie, nie tylko, w życiu prywatnym też. Mega dużo osób nowych poznałem, z niektórych się cieszę, że poznałem, niektórych nie. Ale chciałem podziękować wszystkim osobom, hejterom, nie hejterom, ludziom, którzy są przy mnie. Dziękuję, dzięki wam stałem się silniejszy. A niedługo będzie kolejny odcinek. Pewnie z gierki, więc zrozumiałem swój błąd. Pa.